Po zbrodniach wojennych i bestialstwie bandy Putina na Ukrainie nikt już chyba nie ma wątpliwości, jakie jest duchowe źródło, jaka jest duchowa tożsamość Putina i najwyższych władz rosyjskich. Już nie będę mówił o całym społeczeństwie rosyjskim, będącym jednak społeczeństwem niewolników, którzy ślepo wykonują rozkazy barbarzyńskich przywódców, ale o samych szczytach tej władzy. Dla Putina i dla wcześniejszych komunistycznych przywódców ważną częścią rozgrywki z wolnym światem był świat religii, świat cerkwi moskiewskiej i kościoła rzymskokatolickiego. Warto sobie uświadomić, że wszyscy polscy biskupi są w kieszeni Putina. I to nie od dziś, nie od wczoraj, tylko od wielu, wielu lat. Początek to jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, kiedy wszyscy, za wyjątkiem jednego, ale on już nie żyje, dlatego wszyscy, mówię o wszystkich biskupach katolickich też dzisiaj i w przeszłości, podpisali hołd lenny ze Stalinem. W dwa tysiące dwunastym roku, czyli dziesięć lat temu, dzisiejsi biskupi katolicy co do jednego podpisali hołd lenny z Putinem, nie ze Stalinem, tylko z Putinem i nazwali przywódcę kagiebistę cerkwi moskiewskiej, Cyryla, nazwali mężem opatrznościowym, a Polakom kazali kochać Rosjan i nic złego o Rosji nie mówić. To miało być odczytane w kościołach polskich. Jezus powiedział o faryzeuszach, że to są ślepi przywódcy, jeśli ktoś za nimi idzie, wpada w dół. Katolicy biskupi nie są ślepymi przywódcami. Oni są świadomie zaprzedani złu i ku złu was prowadzą.